W dzisiejszym odcinku omówię rozkład liczby na czynniki pierwsze. Omówię <clears throat> po kolei kroki rozkładania liczby na czynniki pierwsze od razu na konkretnym przykładzie. Niech tym przykładem będzie liczba 60, czyli uznajemy, że otrzymaliśmy polecenie rozłóż liczbę 60 na czynniki pierwsze. Aby tego dokonać, najlepiej napisać tą podaną liczbę, a przy niej po prawej stronie narysować pionową kreskę. I będziemy po kolei sprawdzać od dwójki rosnąco liczby pierwsze, które podzielą nam zapisaną liczbę. Czyli sprawdzamy, przez jaką najmniejszą cyfrę podzieli się 60. Zaczynamy zawsze od dwójki. 60, jak wiemy, przez 2 się podzieli, więc piszemy tą dwójkę z prawej strony kreski, a pod 60 piszemy wynik tego podzielenia, czyli 60 na 2 da nam 30, to 30 piszemy pod spodem. I teraz 30. 30, jak wiemy, też się podzieli na 2, więc robimy dosłownie to samo. Wynikiem tego będzie 15, które zapisuję pod spodem. I 15, jak wiemy, przez 2 już się nie podzieli, ale podzieli się przez 3, więc piszę trójkę i wynikiem tego podziału jest liczba 5. Piątka, jak wiemy, dzieli się tylko przez 1 i przez samą siebie. Jedynki tutaj nie bierzemy pod uwagę, więc zostaje nam piątka. No i oczywiście 5 podzielić na 5 jest to 1. I otrzymaliśmy jedynkę po lewej stronie. Oznacza to dla nas, że właśnie skończyliśmy rozkład tej liczby na czynniki pierwsze. Czyli zawsze musimy dążyć do tego, aby ta jedynka po lewej stronie nam wystąpiła. Gdy otrzymamy już tą jedynkę, wtedy przechodzimy do zapisania wyniku. Piszemy podaną liczbę, czyli 60 równa się i teraz spisujemy cyferki, które wystąpiły po prawej stronie kreski, ale oddzielamy je od siebie znakiem mnożenia, czyli 60 to się równa 2 razy 2 razy 3 razy 5. Teraz jeszcze ten wynik trzeba dopracować. Gdy jakaś cyfra powtórzy nam się, czyli wystąpi więcej niż jeden raz, piszemy wówczas ją jeden raz, a nad nią piszemy potęgę, którą będzie liczba wystąpień tej liczby. Czyli wiemy, że dwójka pojawiła nam się w tym rozkładzie dwa razy, więc będzie ona do potęgi drugiej. I resztę spisujemy bez zmian, czyli razy 3 i razy 5. I to jest już gotowy rozkład na czynniki pierwsze tej liczby. Przechodzimy do drugiego przykładu. Niech to będzie liczba 420.
420 wiemy oczywiście, że również podzieli się na 2. Wynikiem tego podziału będzie 210. 210 też na 2 i da nam to 105. 105 oczywiście będzie podzielone przez 5. Da nam to 21. 21 na 2 nie, ale na 3 się podzieli. Otrzymamy 7. 7 przez 7 i doczekaliśmy się naszej jedynki. Więc teraz przechodzimy do spisania wyniku. Czyli 420 równa się 2 razy 2 razy 5 razy 3 razy 7. Dopracowywujemy ten wynik, czyli piszemy, że to jest 2, dwa razy wystąpiła dwójka, więc do potęgi drugiej. Ale teraz warto wspomnieć też o tym, że przy porządkowaniu wyniku warto układać występujące cyferki w kolejności rosnącej, więc teraz zrobimy sobie razy 3 i później dopiero razy 5 i razy 7. Wtedy mamy większy porządek w tym naszym wyniku. Teraz trzeci przykład. Niech będzie jakaś mniejsza liczba, może 45. 45 na 2 oczywiście się nie podzieli, więc sprawdzamy kolejną liczbę, czyli 3. Na 3 podzieli się. Wynikiem tego podziału będzie liczba 15. 15 również podzieli się na 3. Otrzymamy 5. 5 oczywiście na 5 i otrzymujemy już jedynkę. Więc spisujemy wynik. 45 równe jest 3 razy 3 razy 5. Co daje nam po uporządkowaniu? 3 do potęgi drugiej razy 5. I myślę, że zrobimy jeszcze jeden przykład, bo nie są to zbyt trudne rzeczy do zrozumienia, więc powinniście dać radę. 660, oczywiście też na 2, otrzymamy 330, na 2 165, to zrobimy na 5, da nam to 33, 33 na 3, to będzie 11, 11 jest liczbą pierwszą, więc na 11 i otrzymamy już jedynkę. Spisujemy wynik. 660 równa się 2 razy 2 razy 5 razy 3 razy 11. Uporządkujemy i otrzymamy 2 do potęgi drugiej razy 3 razy 5 i razy 11.